Dziwacy filmowi. Pomocy! Nie mogę zejść z gniazda. Pomocy mi. Majka, co ty tu robisz? No nie umiem zejść, potrzebuję pomocy. Jak to nie umiesz? Przecież umiesz latać. No umiem, no, ale czemu nie zejść z tobą? Nie, Majka, zleć sama. Ale proszę, no. Nie, pa. No jak zawsze. Musiało tak być. No ale stało się. Maja! Y, Ania? A masz! Umiesz latać! A! A! Umiem latać, ale co ja zrobię? Po co latać? Nudy same. Nie da się nic zrobić. Ech, dziwnie tu. Nie ma tu nigdzie mojego gniazdka. Ania mnie zrzuciła. Najgorsze jest to, że Ania to moja najlepsza przyjaciółka. Dlaczego? Dlaczego mi to zrobiła? Halo, halo. Co się dzieje? Boję się. Jakieś dziwne echo, echo, echo. Co się dzieje? Nigdy nie byłam w takim miejscu, gdzie jest echo. Wow. Może tu zostanę? Ale nie, Ania z tamtej strony może przyjść. Dobra, nie, idę dalej. Szybko. Maja. Y, kto to powiedział? Mam nadzieję, że to nie Ania. Maja! Y, kto to? Czemu powiedziałaś Ania? Maja!
Nie no. Co tu się odwala? Nie rozumiem tego. Maja! Jestem coraz bliżej. Czuję twój wzrok na, so na so nad sobie. Maja! Czekaj, to ty, Ania? Tak. O nie, odnalazłaś mnie. Zmykam stąd. Pa! Ań, Maja, dogonię cię. Mam nadzieję, że mnie tutaj Ania nie znajdzie. Maja, Maja, gdzie jesteś? O nie, to Ania. Maja, zaraz cię znajdę. Słyszę cię, Maja. O nie, Ania się zbliża. Jest coraz bliżej. To źle. A ja nie mam już gdzie uciec. Maja, zaraz cię znajdę. O nie, ona tu już jest. Nie znajdę cię. Jesteś tu już. O nie, uciekam. Dziadku, dziadku, wstawaj. Wstawaj, dziadku. Dziadku, wstawaj. Mm, mm. Coś się stało? Dziadku, mama, mama. Dobrze wiecie, że ja muszę mieć cztery drzemki w ciągu dnia. A ile to cztery? Cztery to jakbyś palca sobie od, odciął. A po co mnie budzisz? No bo mama krzyczy, gdzie jest Sebek? Gdzie jest Kinia? I że na nikogo nie może, nie mogę liczyć. I mówi obudź dziadka. Dobrze. Co mam zrobić? Nie wiem. O Boże, ale się zmęczyłam.
Ej, młody, chcesz panienka? Chcę. Bardzo. To tu w bagażniku mam bardzo dużo wojanków. Tak? A gdzie są? Tu w bagażniku w tej torbie. Ale nie ma tu wojanków. Są, są. Gdzie? O, tam dalej, tam. Na pewno? Na pewno. Och. Dobra, a teraz jedziemy. Szybko. Gdzie te wojanki? Gdzie one są? Powiedz no! Nie ma. Miały tu być wojanki! Ale ich nie ma! To było oczywiste. A, bo... No tłumaczę ci, że ich nie ma. Ej, a jak ty się tam zmieściłeś? Bo szczerze nie wiem. Mam mały bagażnik. No przecież on jest gigantyczny, no. Ej, nie mów tak. Nie wolno. Dobra, lecimy. Ej, a kto ty? Y, a kto wy? To nie wiem. My tu siedzimy od kilku lat już.
Jest z tym dobrze.
A, a ty? Nie wiem, uciekłem z domu. Mama jest znerwiona. Następnym razem nie uciekaj. Dlaczego? Jesteś w bunkrze. Nie wyjdziesz stąd bez klucza. No nie. Nadzieję, że już od niej uciekłam. Bardzo źle było. By jakby mnie teraz znalazła. To bardzo i to bardzo. Maja, gdzie jesteś? Zaraz cię znajdę. O, Ania, w końcu jesteś. Czekałem na ciebie. Nie było cię w domu. Wojtek? Jak to ty? Tu? Jakim cudem? Wiedziałem, że będziesz w parku. Przecież ty zawsze tu chodzisz, jak cię nie ma. No tak, ale jak? Skąd ty to wiesz? Tata mi powiedział.